Zatem tak, witam was w kolejnym odcinku z GTA Vice City Stories na moim kanale. Już powoli mówię, jaka będzie następna seria. Już tak powoli zaczynam się przyzwyczajać. No co, walnąłem, że tak się pomyliło, ale tak. Gdzie teraz musimy zajechać? No nie, jeszcze nie na ten most, bo teraz jedziemy wykonać misję u tego Ricardo Diaza. Jak mogliście zobaczyć na radarze, widzicie tam D, no to właśnie to jest właśnie ten Ricardo Diaz, ten pewien chuj z normalnego. Naprawdę, jak ja żem się rozwalił, no. Ten chuj z normalnego Vice City, który, no, którego tam zniszczył nam interes, zniszczył nam tę wymianę. No, ogółem kawał chuja z niego. Dobra, to tej apteczki na tym możemy podnosić, jebać zdrowie, no, mamy wystarczająco dużo. Ale tak, właśnie idziemy do niego wykonać misję, zobaczymy, jak u niego się żyje, jak się tam u niego wszystko zmieniło w przeciągu 2 lat. Widzę, że tam się coś sporo się zmieniło, bo już tutaj na przykład możemy zobaczyć, że ten tutaj coś się rozbudowuje, tutaj są te, no kurna, zapomniałem robocze, <laughs> zapomniałem nazwy do tego, no, zaraz wyszukam te rusztowania, to właśnie tam widzicie, tam są rusztowania, zatem no widzę, że tutaj powoli biznes się rozbudowuje. No w przeciągu 2 lat całkiem sporo się zmieniło, co twoje to moje, no ale samochód się zmienił. No, sporo się zmieniło. Ten, no, liczy pieniądze lub drukuje.
So, you're Vic.
Yeah. And you? You Diaz?
No, I'm Santa Claus. I heard a lot about you. Mr. Big, buddies with the Mendez.
I don't think we're exactly friends.
Whatever you say. I heard you wasn't exactly a load of laughs, amigo. But crack a fucking smile. Life is amazing. Look at me. I got porn, I got drugs, I got money. I'm happy.
Yeah, that's cool. Well, I want out. I don't want to sell drugs, but I ain't got a choice right now.
Jeez, Quentin, you didn't say your brother was such a bore.
Hey, Vic.
Quentin?
Hey, good to see you, man. You know, Rennie sent me. Me and Ricardo been hanging out.
<laughs> How was she?
Yeah, good.
Oh, she knows a lot of tricks for such a young girl, huh?
Lance, you're pathetic.
What?
Yeah, Quentin. Only took you 3 minutes.
<laughs>
<laughs> Have a cigar. Have a rail.
Hey, thanks. Don't mind if I do. <laughs>
So, you boys gonna help me out?
Sure, baby, we're gonna make you a star.
Shut up, you fool. All right, what do you need?
Gonzalez thinks he can move product without paying me. He must be on something.
Wow.
<laughs> He's hitting some shit offshore. Maybe you bad boys can go get it.
All right, fine. Come on, moron.
Vice is a big city. That shit could be anywhere.
This Gonzalez, would you recognize any of his men?
Maybe.
Good, because if I was in the big city with just a few hours to kill, I'd want to get high with a brother or get down with a sister. And I know where the out-of-towners do both. Come on, let's pop like cola.
No nie wydaje mi się, żeby znajomość czegoś takiego to jest pozytyw, ale no w przypadku tej misji bardzo dobry pozytyw. Gdzie to jest? A, tam, obok niedaleko hotelu z normalnego Vice City Paradise. Ja wam dam Paradise, jak chcę. Waze 103, no. Czy tam jest cokolwiek słuchalnego? No można pociągnąć po to jak słuchalne. Nie rozbijmy się, Jezus Maria, czy to to jest zajebisty samochód, tylko taki ten, muszę tylko ogarnąć, jakim się jeździ. Dobra, wiecie co, sobie teraz jadę prosto, nie będę teraz skręcał, tylko nie, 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 Jezus Maria, by prawie do wody wpadł, zabił tego Lensa Wensa debila, prawie bym zabił, no ale prawie, prawie to jest duża różnica. Dobra, zajedźmy tędy. Oczywiście wiem, że mogą tędy na skróty, no ale no, chociaż spróbujmy jakkolwiek przez chwilę jeździć normalnie, zgodnie z prawem. Nie no, nie da się jeździć zgodnie z prawem w tej grze. Kilku ludzi próbowało i się nie da w tej grze, to po prostu korci jechać aż tak szybko, korci miało wszystko
You think we can trust Diaz?
My man Diaz is a businessman.
rozbijać. Jezus Maria, że mi się samochód nie rozwalił, coś to coś pięknego.
Great. That's a no then.
W GTA 4 to już pewnie bym dawno zginął.
Reminds me of what could have been.
Jezus Maria, jak ten samochód skręca, co to jest kurna lodowisko tutaj, za przepraszam, to jest lodowisko w tym mieście, czy co? Ale tak, no. Widzę, że jak mogliśmy zobaczyć u tego Diaza wymiana samochodu, tylko musimy go zarekwirować. Wysiadamy z tego samochodu i tego, może najpierw tutaj się przełączę na PM, żeby w razie czego móc strzelać.
This is not acceptable.
No i co? No i rekwirujemy ten samochód, mam nadzieję, że nie będzie się na nas rzucał, no na nas się nie rzuci. Dobra, Lance tu już wsiadł, to można już tak wyjechać, dobra. Tutaj Diaz się dosyć sporo, znaczy nie zmienił się za specjalnie, no kurna mać.
How come we ain't there yet?
Nie zmienił się za specjalnie sporo, no tylko koszulka się u niego zmieniła i to wszystko. No i dalej Quentin. Czyż to samo...
Keep your eyes peeled.
Aha, scenka.
If you see one of Gonzalez's men, holla.
This is nuts. There's no way I don't believe it. That's one of his guys right there.
Man, I'm good. <laughs> I scare myself sometimes. I'm betting he takes us right to the merchandise. Come on, let's tail him.
No, pewnie podejrzewam, że nie możemy być za blisko tego typa, bo ten za bardzo się wystraszy i go śledzimy.
How did you know he'd be there?
Przecież to jest normalna rzecz to jest absolutnie normalna rzecz w grach serii GTA, że zawsze musimy go śledzić i nie możemy być za blisko tego typa, bo to się źle skończy.
All the out-of-towners go there to get high and get laid. I did.
I cofnij się, aby wystraszysz zbira Gonzaleza.
Ease off, pig. We're not trying to sit in his lap.
No skąd ja to wiedziałem, że tak będzie? Mam nadzieję, że się wycofałem na odpowiednią odległość.
Holy shit, man. You trying to get fresh?
Czy wycofałem się na odpowiednią odległość? No nie gadacie, że on się zablokował.
That place ain't evacuated.
Czekajcie, o to... No, Jezus Maria.
On się zablokował. Zbir Gonzaleza cię zauważył. Dobra, no i tak się zbugował, więc w zasadzie to co to za różnica, dobra. To jedziemy wykonać może tym razem misję u Lensa Vensa Debila, bo ona nie może być aż tak skomplikowana, no przecież. Ona aż tak skomplikowana być nie może. Dobra, to dobra, szybka wysiadka tutaj, no i co, no i odbieramy tę misję, którą musimy ponosić tego za pomocą poduszkowca narkotyki, które ten zjeb zrzuci. Scenka do pominięcia, bo już wiedzieliśmy kilkanaście razy. Mam nadzieję, że teraz poduszkowcem, mam nadzieję, że teraz da się ten kozioł normalnie jeździć na tym poduszkowcu. Nie, no nie da się, no najpierw trzeba się cofnąć, <laughs> najpierw trzeba się cofnąć, czajcie. Musimy zebrać paczki. Tak, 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 wiem, wiem, wiem. Patrz, jak się jedzie chujowo tym poduszkowcem, bo tym poduszkowcem się nie da w ogóle jeździć. Dobra, może nie wpadnę w tę rampę. Nie wiem, no o kurna mać, już przegapiłem jedną paczkę. A jak czytałem tego na wiki, to nie można, to w ogóle praktycznie nie można żadnej paczki przegapić. Nie można żadnej paczki ominąć, no ale dobra, jak się ominie jedno, to chyba nie jest jakaś specjalnie żadna zbrodnia. No i też trzeba oczywiście uważać, żeby tego poduszkowca swojego nie rozwalić. Nie no, mam nadzieję, że nie no, w razie czego to ja będę po prostu perfidnie oszukiwał i tego zapisywał za pomocą emulatora i wczytywał w razie czego, bo jak miałem bez emulatora ukończyć tę misję, to ja bym ją robił przez 5 kurna godzin. Dobra, teraz tak trochę powoli zajedziemy. Nie no, patrzcie, teraz jest dobrze, powoli już jest już jakiś, już zebraliśmy jakieś 20% paczek, które powinniśmy zebrać. Omińmy po raz kolejny tę rampę, naturalną rampę. Ale teraz patrzcie, teraz bierzemy. Nie no, jest coraz lepiej. Teraz musimy tylko na most wjechać, bo na most zrzuci jedną z tych paczek. Patrz, widzicie, to ja to pamiętam na pamięć. Teraz tutaj wrócimy, no teraz trzeba uważać, żeby nie rozwalić swojej motorówki. Nie, jakie motorówki? Poduszkowce, dlatego escape. I tutaj zapisujemy stan gry. Jestem cheaterem, ale wiem, ja już jestem cheaterem, ja się już do tego przyzwyczaiłem. No właśnie o tym mówiłem. O tym właśnie mówiłem, że i tak już raz zawaliłem misję, dlatego nie chcę zawalić jej drugi raz, dlatego oczywiście wczytujemy. Nie, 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 dobra, to trzeba, nie, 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 to trzeba inaczej, ja, <laughs> Jezus Maria, już zaraz omyłkowo tam kliknę zapisz, a nie wczytaj. Dobra, teraz ja tak powoli, no patrzcie, nie, no ja to kurna jestem geniuszem tej gry. Dobra, okej, tak powoli, nie, no dobra, wiecie co, chyba da radę na spokojnie zebrać te paczki. Jezus Maria, myślałem, że ta paczka wpadnie do wody i w ogóle wpadnie do wody i już nie da się jej zebrać. Dobra, ale nie, no patrz, już jest połowa, nie, jest dobrze, jest dobrze. Mam nadzieję, że nie muszę grać na ląd. Chyba muszę wjechać na ląd, dobra. Tak jedźmy powolutku. Najlepsze jest to, że jak ten wsiadałem do poduszkowca, to nie dało się jechać do przodu, ale jak już wjechałem do wody, to da się jechać do przodu. Jak wyjechałem z wody do... Wypłynąłem z wody do tego, do lądu, to nagle da się jeździć, to nagle da się jeździć. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, o co chodzi w tej grze, no ale Okej, no takie błędy też jak najbardziej zdarzają. Ale zajebista nuta leci, kurna, i to mi się podoba. Takie mogłyby znacznie częściej lecieć. Dobra, paczki. Okej, co teraz znowu mam wlecieć do wlecieć, wpłynąć do wody, czy nie muszę? Nie muszę, dobra. Okej, zatem teraz tutaj zabieramy. Mam nadzieję, że on może zrzucić coś nieograniczoną liczbę paczek, a nie, że jak pominąłem jedną, to od razu misja zawalona. Chociaż znając pewnie tą grę, to pewnie tak będzie. Dobra, teraz płyniemy do wody, ale tutaj wpłynięcie już nie powinno nam nic złego zrobić. Dokładnie tak. Teraz jak się tak nie rozbijemy, teraz nie wywalimy się tego podłogą do góry. I tak teraz tak zabieramy tutaj. No i co, no to już są ostatnie paczki. No to już praktycznie niemalże misja ukończona. Patrzcie, nie, on teraz będziemy musieli jechać po tej morskiej drodze. I teraz patrzcie, ostatnia paczuszka. No i co? No i powinno być po misji. Czy tak powinno być? Dokładnie tak. Ostatnia misja. Nowy przedmiot dostępny do kupienia w apartamencie Klimenus. Dobra, to trzeba zapamiętać. Patrzcie, ukończyłem misję, coś pięknego. Dobra, już zabieramy tenże motor. To jest Sanchez, jak dobrze kojarzę? Tak, to jest Sanchez. Dobra, Martinez, czego ode mnie ten chuj chce? Hej Vic, wróciłem do miasta, o żeż ty. Jak tam twoja dziewczyna? No nie wiem, kurna, pokłóciliśmy się. Chyba do niej wpadnę. O nie, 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 nie. Tak, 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 to mi się nie podoba, to mi się nie podoba. Gdzie jest ten sierżant Martinez? A nie, to jest misja u Lensa Mensa Debila. Dobra, no zatem weźmiemy tęże misję. Nie straciliśmy żadnego zdrowia ani kamizelki, zatem dobra. Wysiadamy tutaj, odbierzemy od niego kolejną misję. Ja jeszcze przy okazji zobaczę, ile mamy jeszcze czasu na miłośników tam, gdzie robi, tam, gdzie lubi najbardziej. Tak, jak to dobrze przeczytałem.
Oh, man, what month is it? Did I do anything stupid in the last few days?
Stupid? Oh, no, no, no. You passed stupid and kept on going. Straight on into fucked up.
Lance? It's Louise. Where's Vic? I need him.
It's me, Louise. What is it?
Vic? Oh, thank God. It's that Martinez. He must think we're still an item.
Yeah? Well, we're not.
For crying out loud, Vic, I didn't sleep with Lance. We're just friends, which is more than you've been lately. You never call. We never see each other.
Is this going somewhere?
I just wanted you to know that Martinez's thugs have been following me, and because I want to get back together, I'm trying to avoid being killed. And now I'm hiding out round the back of some stupid burger bar, not that you give a shit.
What? Martinez sent guys after you?
I don't even know why I called. I'm gonna kick their asses myself.
Wait, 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 Louise! Louise! Lance, you want to help me out? <sighs> Forget it.
Co się, co panie ma na jakąś emotkę tego, na zdrowie. O, patrz, to jest motor, ale to nie, no dobra, to jest tego, jakiś, to jest jakiś chujowy motor. Nie, mam, nie, tam z tyłu zaparkowałem Sancheza. Jest tam Sanchez, czy on się już zdołał zespawnować? Jak widzę chyba, nie, nie zdołał się zespawnować. Dobra, nie no, bierzemy Sancheza, Sanchez to jest zajebisty motor. W mojej opinii jeszcze lepszy niż ten, który przed chwilą jechałem. A to tak, zabieramy Sancheza i no i co, no jedziemy wykonać... Jedziemy uratować Louis, no już niestety, o kurde, prawie bym się rozbił, nie no, najpierw co, ja najpierw zmienimy stację radiową. A tak, gdzie ona jest? W jakimś barze z typu drugi jest.
Drugiej wyspie. Mi się aż tak daleko nie chce jechać, to mnie się rozwalił. Mi się aż tak daleko nie chce jechać, no ale dobra, tak już musimy... Jak już do nas zadzwoniła, musimy ją odratować, no to ten, no to chociaż to zróbmy, no jeśli Lance tego nie zrobi, to się znowu zjarał idiota, no to chociaż my to zróbmy. Ale dobra, no jak niestety już mogliśmy zobaczyć, no już z Louise nic nas nie łączy niestety. Niestety cimoki baseballowe, no tak całkowicie normalna rzecz w tym mieście. Ale tak, no już niestety nic nas nią nie łączy, no szkoda, no spierdoliło się. No ale kto wie, może jak teraz odratujemy, to może z powrotem się nam uda tego, z powrotem nam się uda tego odbudować relacje, może coś więcej, coś się uda, zobaczymy co będzie. Może będzie dobrze, zobaczymy. Ale dobra, gdzie to już jest? To jest, o kurna, jeszcze dalej, przecież ona chyba się oddala, ty. Tak mi się wydaje, że ona chyba się oddala. Przecież ona miała być tego, z tyłu tego. Ona miała być tego z tyłu baru, tego, z tyłu baru z burgerami. To co, ona się oddala, kurna? Nie, nie oddala się, okej. Dobra, to dobra, pomijamy tą policję, bo oni oczywiście zmienili, oni zmienili tak tego, oni tak zmienili pasy, że pasy tego, pasy jazdy, żeby tego, żeby im uderzył, żebym dostał gwiazdkę, żeby oczywiście ta misja nie była za łatwa. Dobra, to już jest tutaj, dobra, to już się robi. Dobra, wjeżdżamy tędy, oczywiście łamiąc wszystkie możliwe zakazy ruchu drogowego. No i dobra, King Nuts, to nie jest, to nie jest jakiś Burger King, to jest jakiś prymitywny Burger King. Teraz widzę tą koronę.
Louise! Hey, Louise! Are you there?
Vic! Help!
Is that your bitch? She's Martinez's now. And you're gonna be ours.
Jezus Maria, dobrze, że mam PMA. To też będziesz, najpierw muszę ich zapierdolić? Chuj, jebać was w dupę. Dobra, dobra, poradzę sobie.
I'm gonna leave you slow.
O chuj, nie, dobra, to był zły pomysł, dobra. Dobra, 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 nie, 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 nie. Zapis. To jest 2 lutego? Tak, to jest 2 lutego, za to mogę tylko nadpisać. Dobra, no ale odskocz, odskocz! No kurna, o, ale tak, no jak będziesz strzelał w cywili, to na pewno odratujemy Louis, dobra, na pewno odratujemy Louis, jak będziesz strzelał w randomowych cywili. No kurna mać, no tak, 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 w randomowych cywili strzelaj.
I'm gonna leave you slow.
Co z tego, że stoją na wprost ciebie, to strzelaj dalej w randomowych cywili, przecież to jest zajebisty pomysł. Już wcale z tego powodu nie mamy dwóch gwiazdek, dlatego że strzelałem w przypadkowych przechodniów, tylko dlatego, że Vic nie umie wycelować. Dobra, chyba tędy powinniśmy wyjechać na główną ulicę, czy mi się rąbnęło?
Asexually, my unborn baby will listen to that record in my womb.
Mi się nadzieję, że da się tak, da się tak wyjechać. A teraz problem w tej grze, no niestety teraz problem w tej misji. Jezus Maria, no sam chcę uwalić tej misji chyba. Teraz problemem w tej misji będzie niestety policja. Niestety nie udało mi się od tych typów uciec. Jak miał normalny, jakbym miał normalny tego, jakbym miał normalny samochód, to pewnie może by jej się udało. Kurwa Maciek, daleko są.
Nie no, przecież to nie jest możliwe do odratowania i tak chyba będę musiał po prostu, nie wiem, za pierwszym razem trafić. Będę musiał chyba za pierwszym razem trafić, gdzie porwali Luis. No dobra, i tak to się zrobi, przecież i tak będę w razie przecież zapisywał i wczytywał, no przecież to jest <laughs> absolutnie normalna rzecz. Dobra, teraz tak omijamy, teraz patrzcie, jaki drift, znaczy to może nie jest to drift, no ale patrzcie, no. Kurwa, to jest ta gibkość, to jest ta zwinność. Kto do mnie strzela? Tam już policja stała? Tam policja stała? No dobra, dobra. Okej, dobra, to tak wchodzimy tutaj, no i co, i pewnie tam będą na nami stali, tak, już tam widzę, jak do mnie strzelają. Już tak słyszę, jak tam do mnie strzelają. Dobra, a ilu to was jest? Tylko dwóch? No dobra, myślałem, że nie. Pięciu, dobra, myślałem szczerze mówiąc, że będzie więcej. Tak, samochód. Luis tu nie ma. Okej, dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Czasu nie ma, biegniemy. Szybkie przeładowanie broni. I kurna policja, dobra, ale powinniśmy na spokojnie odjechać, dobra, potrącimy. Kurna, spierdalać ode mnie, nie. Dobra, jak się tam wjeżdża do środka, jak się tam wjeżdża do środka, nie wiem, tędy się wjeżdża? Nie, tędy się nie wjeżdża. Kurna mać, no. Ej, no i właśnie tak to się skończy, właśnie tak to się kończy, jak strzelam w cywili. Tak to się właśnie kończy, jak strzelam w cywili. Mam nadzieję, że dobrze zajechałem. Wąska uliczka. No to super wąska uliczka. No to na pewno nam w chuj pomogło. W ogóle po co takie wąskie uliczki? Po co takie coś stworzyli w ogóle? Ale to ten da się zajechać, tędy, tak, tędy powinno dać się zajechać. Nie. Dobra, nie tędy. Dobra, nie tędy. Dobra, no to <laughs> będziemy szukali Louis pół misji pewnie. Pewnie pół godziny będziemy musieli szukać. Dobra, ten szybki wyjazd. Znając pewnie wszystkie gry serii GTA, to pewnie ten, to się okaże, że pewnie ten ostatni, że to pewnie ten ostatni samochód, to pewnie tam się znajduje Louis, bo przecież nie może być za łatwo, co ten, to tutaj powinien być, tak, chyba tutaj powinien być. Dobra, wjeżdżamy w tą wąską uliczkę, tutaj parkujemy i tutaj z powrotem nikogo nie ma. Nie, no super, no jak mam tam wbić? Dobra, chyba tędy trzeba wbić, nie, tędy nie, no kurwa mać, jak? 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 Nie no, przecież, a tędy, dobra, o, dobra, to na pewno nie ma Louisa, no dobra, szybko się z nimi odprawimy, szybko ich odprawimy. Gdzie jest ten samochód, ja się pytam, dobra, szybkie przeładowanie broni, ale już to misję i tak raczej zawaliłem. Raczej jestem tego pewien, że już niestety tą misję zawaliłem, tego, że tych szybko ostrzelimy. Ty, może to jest Louis, rzeczywiście, no właśnie, no właśnie.
People don't usually survive this next bit.
No właśnie, o tym mówiłem, że tutaj prawdopodobnie nie ma Louisa. Dobra, tędy, dobra, tutaj nie wyjedziemy najprawdopodobniej. Dobra, i teraz musimy zajechać do ostatniego miejsca. Teraz musimy zajechać do ostatniego miejsca. Przyspieszamy trochę gierkę. Ale patrzcie, Jezus Maria, ona już jest na wykończeniu. Ona już jest praktycznie na wykończeniu. Oczywiście tak, policja, nie no, super, nie no. Nie no, super poszła mi ta misja. Super poszło, super, no kurna, no ale no kurna, no takie tego, na takie, no kurwa mać, no. Na takie tego, na takie, sztuczki. No takie sztuczki trochę za późno, trochę nieodpowiedni czas. Dobra, no jak się jedzie do tej Louise? No kurna, no. Tędy? Może tędy, może tędy, może tędy się jedzie, nie wiem, zobaczmy. Zobaczmy, no ale i tak raczej ta misja jest już zawalona. Chociaż zobaczmy, jak się potencjalnie myśli, jak się do niej potencjalnie dojeżdża. A, dobra, tędy na pewno nie, no to wczytujemy. No to oczywiście wczytujemy stan gry 20, tak, to tutaj wczytujemy. Oczywiście jestem perfidnym cheaterem, tym razem mam już znacznie lepszy pomysł.
Your hair look real good on my lawn. Baby.
Nie, no ale jak oni będą... O kurwa, coś tam wybuchło. Ale jak oni będą tak spamować cały czas, to ja nie ukończę tej misji. Dobra, gdzie jest strzelba? Gdzie jest strzelba? Gdzie jest strzelba?
No one's gonna miss you.
Dobra, ostrzelimy ciebie, ciebie ostrzelimy. Ja kogoś tam jeszcze tam ostrzelimy. A nie, już wszystkich ostrzeliliśmy. Dobra, mamy tylko jedną gwiazdkę, którą da się na spokojnie zgubić. Szybkie przeładowanie, szybkie zmiana broni na PMA. No i co? No i... Patrzcie, tylko jedna kurwa mać, jak on się tu zespawnował? Przecież to jest nieprawdopodobne. Nie wiem, o kurwa, ukrył się, dobra, ostrzelimy ciebie.
The biggest being born.
Nie powinniśmy latać chyba do drugiej gwiazdki. Dokładnie tak, dostaniemy do drugiej gwiazdki. Dobra, już wiemy, już znamy dwa miejsca, w których ukrywa się Luis, ale nie znamy dalej tego trzeciego. Znaczy znamy tego trzeciego, ale nie znamy dojazdu do tego trzeciego. Nie znamy totalnie dojazdu do tego trzeciego. Chyba będę musiał obejrzeć na szybko jakiś poradnik na YouTubie, jak się dojeżdża do tego trzeciego miejsca. No kurwa mać, jebana szmato. Jebana szmato. W ramach kary zabieram ci, w ramach kary rekwiruję ci motor. Mam nadzieję, że jest znacznie szybszy. Street Fighter, nie no, chociaż może jest szybszy, nie no, jest na pewno wolniejszy, jest na pewno wolniejszy. Jest na pewno wolniejszy, dobra. Tak, wiem. To jest ostatnie podejście do tej misji chyba. Niestety minutnik. Dobra, wiecie co, już chyba wiem jak dojechać, już chyba wiem jak tam zajechać. No ale kurwa, no. Czekajcie, odbiłem ten interes? Nie, nie odbiłem, nie zdobyłem tego interesu, no okej. Ale patrz, no już jestem tak daleko, już uciekam tak daleko i dalej gwiazdkę mam, no przecież to jest coś nieprawdopodobnego, dobra. Szybkie przybliżenie mapy, a to tutaj trzeba skręcić, dobra, patrz, tutaj trzeba skręcić. Ale najpierw tam trzeba jakoś wjechać, chyba tędy się wjeżdża. I patrz, i tak, tutaj, okej, dobra, okej, będzie dobrze, będzie dobrze, Luis, będzie dobrze, będzie dobrze, my to wygramy.
Okay, slow.
My to wygramy, my już praktycznie wygraliśmy tę misję, tutaj jest motor, to trzeba zapamiętać, a nie kurna ominąć jak BMX-a tam, jak tam BMX-a ten tamten rower w poprzednim odcinku, w poprzedniej misji, w ostatniej misji, w poprzednim odcinku, tam jest kamizelka, ale już się nią nie zajmiemy.
This train stops here.
Szybko skaczemy, ona ma już tylko połowę życia. A w połowę życia praktycznie straciła tylko dlatego, bo tego, straciła połowę życia tylko dlatego, że musieliśmy dojechać właśnie do tej dzielnicy. Z tym zajebiście.
Dobra, tutaj na pewno nie będzie Louis, no ale niestety musimy się z nimi odprawić. Na wszelki wypadek. Ciebie ostrzelimy, tak, dobra. Dobra, ciebie tam ostrzelimy, oczywiście jeśli Wik namierzy. Tutaj musimy po prostu tylko podejść, mamy dwie gwiazdki, no super, kurna, to będziemy już tego nie ma do reszty.
Another victim of gun crime.
Dobra, no i co, no i dobra, no przynajmniej wiemy, gdzie jest Louis, tylko niestety problem w tym, że wiemy też, że mamy dwie gwiazdki. Kolejne inklinacje, kurna, ile tu jest inklinacjów, ile tu jest Burger Kingu w tej grze. Jezus, ale przecież tamtego, w normalnym Vice City to tam to ten był, pizza coś tam, co ten, była pizzeria jakaś. Jakaś pewnie podróbka Pizza Huta, dobra. Dobra, to zajeżdżamy i teraz musimy zobaczyć, że tutaj jest ta wąska uliczka. No, dobrze założyłem. O, no i dobra, szybko się z nimi odprawiamy.
Yes, it will hurt.
Może na za pomocą strzelby się z nimi rozprawię. Nie, no dobra. Zużyjmy tego pena, no przecież po coś go mamy.
Another dead cunt.
Dobra, tutaj jeszcze jest jeszcze powinno być trzech ludzi. Dobra, to się jeszcze nimi szybko odprawimy. To zaraz pewnie trzy gwiazdki dostaniemy. No, a dobra, klikałem A, Jezus Maria, jest za debil.
Louise!
Ależ Luis, siadaj do auta, dobra. Dobra, to teraz sobie nadpisujemy gierkę. Tutaj sobie napiszemy. Co, gdzie musimy... Nie, to nie, źle kliknąłem. Zabierz Luis do szpitala w downtown. Dlaczego w downtown? Kurna, przecież jest... A dobra, okej, kurna, źle zrozumiałem, myślałem, że dochodzi o tamten drugi szpital, w
Everything's gonna be okay.
I knew you'd come.
centrum. A to jednak ten tutaj, dobra, już się obsrałem, okej.
I think I need a doctor.
Ale co to tak, parkujemy tutaj, no i co, no i won do szpitala raz.
I need some help over here. Come on, get a doctor.
Drivers were moonshine smugglers. I could have bought a Fruit L.
Misja ukończona $500, ale jeśli Martyna zainteresowała się Louis, to może być jakiś, to może być coś, to może być pewien problem.
Are you gonna give away some money or not? Listen, Brownie Hound, you ever felt of a girl over the bra?
Martinez, Louis była dla mnie naprawdę, naprawdę miła.
Over the panties? Shut up and play some rock. Oh, so you think Lazlow's cute?
Powiedz jej, że wkrótce znowu ją odwiedzę.
You think he's smoking? I think he's dumb. What kind of a radio plan egg?
No to no tak podejrzewałem.
If you were my cousin, I wouldn't sleep with you.
Ale zatem tak, no to co, no to została nam misja tego Ricardo Diaza, właśnie tego właśnie śledzenie tego typa. Jeśli się znowu zbuguje, to już naprawdę nie wiem, ale to już się tym zajmiemy w następnym odcinku. Zatem tak, tu na tyle w tym odcinku i do następnego postaram się jutro nagrać. Czekajcie, jutro chyba zawsze o 12, ja jutro o 12 kończę, czy to tak 13, 14 w domu, no to powinienem dać radę nagrać, to powinienem nagrać.